Dzień dobry, witam. Sprawdzimy, czym jest DuneCrawl. Czy DuneCrawl? Czy DuneCrawl? Zagrajmy w demko. Normal. O co chodzi w tej grze? To jest, słuchajcie, demo gry podczas Steam Next Festiwalu. Ona generalnie wygląda na taki troszkę bullet hell, tylko że nie chodzi się postacią, tylko chodzi się właśnie, steruje się takim oto steampunkowym, trochę jakimś takim pojazdem, który strzela. I z tego, co widziałem, to chyba tym pojazdem będziemy właśnie sterować i go ulepszać. Dziwna ta Duna, tak jest. Aha, to jest w ogóle jakieś multiplayer, czy co? No, local connected, no. No start. A nie, no jestem króliczkiem. Okej. Tak, żyjesz! Tak, żyję, żyję, żyję. O, idą. A może muszę z nim walczyć właśnie? A nie, że ja będę tym jeździł. Pokaż. To break open. Dobra. Pokaż. Tu jest jakiś łuk. To jest Diablo. Tak, moi drodzy, Diablo wygląda nowe. Będzie się chodziło takim właśnie króliczkiem, zajączkiem. Pa, nawet roll jest. Jak w Soulsach. Jak to się podnosi? O. Oho. O, bitka będzie. Fala jakaś. Strzelamy, strzelamy, byczku. Otwarte. Wild Wild West. Ale tak, jeśli chodzi o wykonanie takie z punktu widzenia grafiki, to ładny, przyjemny styl, czytelny przede wszystkim. Nie męczy, przynajmniej mnie, nie męczy, jak się tak patrzy na to.
Co to za slajmiki? A, to mi daje HP. Dobra, co tutaj mamy? Co to? Za ślimor. To jakiś ślimor był. Throwback gag at the street revive. Kogo mam zrevivować? To? O. Dawaj, nie uciekaj. Mam! Jadę na nim, pa! Ale super! Czekaj, muszę przesunąć go. O, jaki duży! Żuk! Ale duży żuk. Co to robi? Zobaczmy. If you die, you will resurrect a shrine. No to czyli tutaj się, okej, wskrzesimy. Idę do doków. 100 metrów. Oho, fala. 10 strzał jeszcze mam. Czekaj, bo mi żuczka ubiją. Dobra, idziemy. Czekajcie, czekajcie, musimy to podnieść. On też tankuje.
Cieszę się, że jesteście.
Krecisko jest szefem od 19 miesięcy, cześć.
Panie Krecisko, witam. Dobra. O nie. O nie. O nie. A! A! Padnę. A! Upsa.
Tu jest HP chyba. A! Kurwa. Ale mi strzelają fest. Czekaj, bo ja muszę... O, zregeneruję trochę. Dobra. Dobra. Siadło. Kurwa! Kim ty jesteś? Dzbanie jakimś. Czekaj, czekaj, bo to jakiś dzban łazi. Dobra, wywaliło dzbana. Nice. Kutlas. Mnie najbardziej śmieszyło kiedyś, jak grałem w WoWa. To jedną z pierwszych broni, którą się tam zdobywa, to był Short Cutlass. <laughs> Short Cutlass. To najlepszy żarcik. Ja do dzisiaj nie wiem, czemu Kirys ma dwa znaczenia. Zarówno zbroja Kirys, jak i broń Kirys. Mhm. No, znaczy Kirys. No wpisz sobie, co to jest Kirys. O nie, terrible, terrible. Be not afraid, the fire will set you free. Ogień was uwolni? Co ty gadasz? Rozwalają naszą bazę. Get the cannons?
Idę. No dobra, a co to jest? Nie wiem. Tu musimy zejść w dół. Dobra, dawaj, będziemy strzelać z działa. A, E. A, dlatego jak lepiej by było grać z kimś. A, jestem wolny! Alt Keeper, woohoo! Board the Dune Crawler. Ja teraz wejdę tam. Witamy na pokładzie, teraz będą dymy. Gdzie to muszę załadować? Leczyć nogi. A. Dobra. Czyli to jest jakiś krab. Aha. Czyli jednak jest tutaj, no jednak. Jak crawlera nazwiemy naszego? Na przykład Krabcio. Krabcio niech jest. Otwórz mapę.
O kurde, teraz my jedziemy. Ja nim steruję. Idę do góry po prawej. Dawaj. Przejdziemy tędy, czy nie? Idziemy dołem. Vassal Tower, która to? Aha. A, nogi mi. A, postrzelił mi. Czekaj, ja muszę zobaczyć. Widzicie, samemu ciężko. Samemu to się prawie nie da w to grać. Bo, o właśnie. On by musiał sterować, ten chłop. Oho. A dobra. A co mi tam zależy? Dawaj. Aha. O kurwa. Aha, on mi ładuje. Dobra, dobra, on mi pomaga. No, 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 on mi ładuje, czekaj. Dawaj, dawaj. Aha, bo ja mu mogę rozkazać, co on ma robić. Load the cannons. Nie, albo czekajcie, nie. Fire the cannons. Dokładnie, a ja będę chodził. Mhm. Działko. Dobra. On nic nie robi mi.
Dobra, rozwaliłem. Tak, ogólnie gra jest do kooperacji, żeby każdy się czymś zajmował, wiesz? Dobra, idę. Idziemy do góry. Mam coś, podniosłem. O kurde, wywaliłem to. What? Padłem. Wow! Co ty gadasz? Zbroję. Do krabika. Brown robi dymy. A, first time? First time? No właśnie. Panie, on zawsze robił dymy. Chilloutowa muzyczka, tak jest. Idziemy dalej. Słuchajcie, zobaczmy, dokąd dojedziemy, nie?
Chodźcie, zobaczymy. Idziemy. Druga wieża, musimy rozwalić wieżę drugą. Czekaj, niech on strzela. Oho! Crawler jakiś. My będziemy coś strzelać? No. Strzelaj, strzelaj. Ja ci będę nosił. No. Okej, rozwaliłem. 4 kilo mniej już. A, też by mi się przydało z 4 kilo zrzucić. Nie, nie widziałem. Czekaj. Dobra. Siema łysy. To ja? Czemu do mnie tak gadasz, że ja łysy?
Hej, witaj. Relic recovery. Tutaj są jakieś reliki, tutaj się jakieś po prostu, tak? Okej. Wielki, wielki crawler, wielki crawler. Crawler to jest pełzacz, nie? Widzowie, dużo się dzieje. Za dużo jest informacji. W Sejmie się coś dzieje. Probierze. A, to było demo. Dobra, moi drodzy, to była gierka o chodzeniu wielkim krabem. Proszę bardzo. Takie demko. Przyjemna graficznie na pewno. Muzyczka świetna. Pomysł też ok. Nie jest to coś super oryginalnego, bo takie tematy już były. Z takich rzeczy to mi się najbardziej ten Wandering Village najbardziej mi się podoba. Bardzo podobna też, czyli baza na wielkim dinozaurze i on chodzi przez różne krainy, mroźne, ciepłe, zimne, jesienne. I on chodzi i przez to, że on chodzi przez różne biomy, to tu się pogoda zmienia w tym mieście, które ty zakładasz na jego grzbiecie. Świetne to jest. Też bardzo fajna gra.